Piękny dzień.
A, popływajmy.
E? Alex nie umie pływać.
Raz, dwa. O! A. A? Chwila. Nie umiem pływać. A, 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 pomocy, pomocy, nie umiem pływać. A, pomocy, Jason, Jason, nie umiem pływać. A, pomocy, pomocy, pomóż mi, Jason, nie umiem pływać. Jason!
O nie, muszę pomóc Aleksowi!
Pomóż, Jason, pomóż! O, pomóż, pomóż, pomóż! E, co to jest? E, a, nie umiem tego użyć. Przynieś coś innego.
O nie, potrzebuję czegoś innego. Już, już, już. Łap. Dwa. I trzy.
A, tonę, tonę, tonę! O!
Kochani, mam pomysł.
Jason, pomóż mi! Pomóż!
Nałóż na ramiona.
Co to jest?
Nałóż na ramiona.
Dobra, już.
Alex, włóż rękawki.
O, o, dobra. U, mogę znów pływać. Jej, haha!
Alex jest już bezpieczny.
Dzieci, nigdy nie pływajcie bez rękawków. Rybko! Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. O.
Hmm? Nikogo nie ma w domu. Nikogo nie ma w domu. O nie! Jestem sam. A! Okno.
E? E? Jason, co ty robisz tam?
Alex, Alex!
O, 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 drzwi. O. Zamknięte. E, klucze.
Alex, Alex, otwórz drzwi, otwórz drzwi!
Gdzie są klucze? A, klucze. Ale jaki kolor? Niebieski? Nie. Jason, jaki kolor?
Różowy!
O, różowy. O, w końcu, Jason.
Au, moja noga, moja noga, moja noga. Alex, pomóż mi.
Co się dzieje, Jason?
Boli mnie kolano.
Daj, zobaczę. No, no nie tak źle. No dawaj, wstawaj. O! Wszystko okej?
Tak.
Dobrze. Jason, w tym domu jest bałagan, dlatego przewróciłeś się na krześle.
A, okej.
Dobra, Jason, musimy posprzątać. Trzy, dwa, jeden, start! Podnoś, podnoś! Dawaj, czyścimy! O, aha! I ostatnia czapka, proszę bardzo.
Jej! Zawsze sprzątajcie w domu, dzieci!
Pa!